Dzień dobry, dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. W zeszłym tygodniu klasyka. W tym tygodniu, tak jak powiedziałem, będzie albo powieść, albo będzie zupełnie coś innego, coś, co traktuje od początku istnienia człowieka, świata, aż po współczesność. No i wcześniejszą książką, którą udało mi się ukończyć, jest Sapiens. Od zwierząt do bogów Yuval Noah Harari. Ta książka prezentuje się tak. Jakiś czas temu otrzymałem ją w prezencie. Była książką niespodzianką. Przyszła paczka, oczywiście wiedziałem, że przyjdzie, dzięki, e, można powiedzieć, zaprzyjaźnionej osobie. E, wiedziałem, że przyjdzie, no i wyczekiwałem. I tak ją dostałem. E, nie czytałem tej książki wcześniej. Wcześniej czytałem tego autora książkę Homo Deus. Krótka historia jutra. Nie przypuszczałem, że będę czytał książkę, którą, od której w sumie powinno się zacząć, czyli Sapiens, od zwierząt do bogów, aczkolwiek to naprawdę nie ma większego czy szerszego znaczenia, od której książki, książki zaczniemy przygodę z Hararim. Książki przede wszystkim czyta się bardzo, bardzo przyjemnie. Książki czyta się, nie powiedziałbym, że sprawnie, aczkolwiek sprawnie, rozdział po rozdziale, nie musimy się spieszyć, wracamy od, do podstawówki, do średniej szkoły, a w niektórych zagadnieniach nawet wracamy na studia, ale to wszystko w zależności od tego, co studiowaliśmy. E, prawda, w związku z tym, że ja nauki humanistyczne, a zatem w niektórych aspektach byłem blisko, a w niektórych byłem daleko. Ale tutaj znowuż e, przypominają się lekcje z, zarówno ze szkoły podstawowej, którą przerabiam teraz z młodszym synem, jak i ze szkoły średniej, gdyż starszy syn jest w średniej szkole, więc czasami mam okazję zerknąć. No a zawsze jednak książki, które właśnie Harariego pozwalają rozwinąć to, co już pamiętamy, albo mm, czasami odkryć jedną kartę, o której nie mieliśmy pojęcia. No i tak się dzieje w Homo Deus, krótka historia jutra. Tę książkę już kiedyś polecałem, jakiś czas temu, dwa, trzy lata temu. Oczywiście wtedy, kiedy jeszcze Kącik Dobrej Książki nie istniał, ale pisałem wtedy o książkach. No i ta książka się tam pojawiła jako książka do polecenia. Natomiast dzisiaj polecam, tu nawet na okładce jest napisane autor światowych bestsellerów. No oczywiście Sapiens, od zwierząt do bogów, Yuval Harari, wydawnictwo literackie. No i książka, żeby od razu Wam na dzień dobry powiedzieć, ukazała się w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Książka liczy sobie ponad pięćset stron, aczkolwiek na końcu są przepisy. No i w tej książce, zanim przejdziemy do fragmentu, oczywiście tak jak jest z tyłu napisane, całościowa historia, historia człowieka od ukrywania się w jaskiniach do podróży na Księżyc. A między Te, między tą przestrzenią czasową dzieje się bardzo wiele w historii człowieka, w historii naszej planety. No i rzeczywiście tytuł jest jak najbardziej trafny, Od zwierząt do bogów. Oczywiście bogów z małej literki tutaj, ponieważ my jako ludzie uważamy się często za bogów, aczkolwiek patrząc z perspektywy dawnych, dawnych, dawnych lat, jeszcze powiedzmy przed tysiąc pięćsetnym roku, bo po tysiąc pięćsetnym, po tysiąc pięćsetnym dwudziestym bodajże zaczyna się cała rewolucja naukowa, no i tam się już trochę dzieje. I tu taka ciekawostka, zanim przejdziemy jeszcze do fragmentu. Fragment będzie po prostu na koniec. Ja teraz będę więcej mówił, później fragment i, i kończymy ten odcinek, bo nie ma co o tej książce za wiele mówić, jedynie można ją polecać. Książka jest jedną z wielu, tak jak pokazałem Wam Homo Deus, krótka historia jutra i tę książkę posiadam w domu, przeczytaną, polecaną. Tutaj Wam przelecam, polecam Sapiens, od zwierząt do bogów. Jeszcze jest jedna książka, której nie posiadam i nie czytałem, to jest dwadzieścia jeden lekcji na dwudziesty pierwszy wiek. Myślę, że też zacna pozycja. Książki przede wszystkim są bardzo ładnie wydane, w twardej okładce. Może mniej poręczne, ale nie aż tak tragicznie nieporęczne, więc czyta się dobrze. Czcionka jest też w miarę fajnie, przyzwoite, przyzwoicie rozłożona i odpowiedniej wielkości. No i naprawdę jest ciekawą, ciekawą pozycją. Sapiens, od zwierząt do bogów, Yuwal Noah Harari. No i co, już do fragmentu. Aha, jeszcze ciekawostka, jeszcze ciekawostka. Oczywiście mm, tu takie spostrzeżenie autora, które też mi się później narzuciło. Oczywiście on wspomniał, dlatego sobie to wyobraziłem, że rzeczywiście, kiedy człowiek mm, urodziłby się w obojętnie jakim czasie do tysiąc pięćsetnego roku, to wiele rzeczy, na przykład ktoś tam powiedzmy z tysięcznego roku, albo tysiąc sto, albo osiemsetnego roku urodziłby się w tysiąc czterysta powiedzmy pięćdziesiątym, to wiele rzeczy, znaczy zaskoczyłoby oczywiście go wiele rzeczy, ale potrafiłby sobie to jakoś, ten świat poukładać, ten świat za bardzo, za bardzo by się tak nie zmienił, jeżeli chodzi o te początki. Natomiast kiedy byśmy człowieka z tysiąc, <laughs> tysiąc pięćsetnego roku powiedzmy, albo nawet z tysiąc sześćsetnego obudzili w roku naszym tutaj, no to byłby problem. To jest po prostu kosmos. Myślę, że taki sam kosmos był, kiedy Aztekowie zobaczyli pierwszy raz Hiszpanów i tak naprawdę traktowali ich jako bogów, traktowali ich jako, my byśmy ich traktowali jako kosmitów. Można tak to, powiedzmy, taką metaforą tutaj się posłużyć. I to właśnie na tak, tak bardzo od tego tysiąc pięćsetnego roku do współczesności świat się zmienił. A czasami mamy kawałek tylko wziąć, to już jeżeli chodzi o technikę we współczesnym świecie, to nawet wystarczy dwadzieścia lat, czterdzieści, sześćdziesiąt, sto, przepaść.
No tak pędzimy do przodu. No i rzeczywiście mamy wiele możliwości takich mm, stwórczych już troszeczkę, a nawet bardziej stwórczych, jak e, bogowie z małej litery. I rzeczywiście człowiek, człowiek gna do przodu, nie widać granic tego wszystkiego. Chociaż y, kiedyś znajomy, starszy człowiek mówił, wszystko do momentu, aż to wszystko wiadomo co. No zobaczymy, zobaczymy, kochani, jak te czasy nasze się potoczą, ale my tu rozmawiamy o książce Sapiens od zwierząt do bogów. Naprawdę, naprawdę y, ciekawa pozycja. Bardzo dobrze się to czyta przede wszystkim. Y, To nie są tylko y, treści naukowe. Nie, nie, absolutnie. Jest to język jak najbardziej przyswajalny przez każdego z nas, a szczególnie tych, którzy czytają książki, to już w ogóle nie będą mieć z tą książką żadnych problemów, jeżeli chodzi o czytanie. No i zapraszam Was do lektury, bo naprawdę, naprawdę świetnie się to czyta i są to bardzo dobre pozycje książkowe, które warto mieć w domu, mi się wydaje. Ostatnio byłem też na ciekawym spotkaniu i tam padało w kilku zdaniach parę razy yy, takie stwierdzenie, że my ludzie yy, rozwijamy się, nabywamy jakby nie tyle człowieczeństwa, ale takiej mądrości życiowej dzięki temu wszystkiemu, co przeczytamy, czego doświadczymy. Jeżeli nie przez książki, to przez życie, jeżeli nie przez życie, to przez książki. A książki na pewno ubogacają, są taką wędrówką, tak jak ja to kiedyś powiedziałem, że są taką wędrówką, podróżą. Zresztą nie ja pierwszy, każdy odbywa tę podróż, zaglądając do jakiejkolwiek lektury. Czasami udajemy się w nieznane. Ale dobrze, do autora światowych bestsellerów Yuval Noah Harari. Kochani, zapraszam na fragment. I teraz tu też ciekawostka, nie posłużę się fragmentem z, z samego początku yy, książki, ani ze środka, tylko z samego końca. Będzie to posłowie, które Wam przeczytam, które tak naprawdę obrazuje tą, tę, tę pozycję książkową w całości. Książka składa się z kilku części, żeby Wam tak tylko po troszku nakreślić, żeby już później nie kombinować, <laughs> jak to mówią. Składa się z kilku części. No i teraz jak człowiek chce, to nie trafi na spis treści, ale nieistotne. Pierwsza część to jest część, no, od której wychodzimy, czyli rewolucja poznawcza. Później po tej rewolucji poznawczej, o, jest, zaczyna się druga część, czyli rewolucja agrarna i to jest też bardzo ciekawy rozdział o tym, choćby sama, sama historia pszenicy, Ale tego nie będę opowiadał oczywiście, ale zobaczycie, jak z takiego, z takiej rośliny, nagle z takiej w sumie niszowej i spotykanej tylko w jednym rejonie świata, nagle tę pszenicę mamy wszędzie. No i była rewolucja agrarna, później było zjednoczenie ludzkości, to jest trzeci rozdział. Następnie mamy rewolucję naukową, to jest ta po tysiąc pięćsetnym roku już. No i to jest aż, to jest tak naprawdę czwarta część, która nas prowadzi do ostatniego rozdziału, kres Homo sapiens. No ale o tym zobaczycie. No a ja tymczasem, ja tymczasem kieruję do Was posłowie, nie moje oczywiście, posłowie Narodziny Bogów. A zatem bez żadnego dzielenia oczywiście od razu przechodzimy do fragmentu, no i za niego się zabieramy. Kochani, to jest tak, posłowie. siedemdziesiąt tysięcy lat temu Homo sapiens był wciąż niewiele znaczącym zwierzęciem żyjącym własnym życiem w pewnym zakątku Afryki. W ciągu następnych tysiącleci wyrósł na pana całej planety i postrach ekosystemu. Dziś stoi na progu osiągnięcia statusu Boga, gotów dostąpić nie tylko wiecznej młodości, ale i boskich władz stwarzania i niszczenia. Niestety panowanie Homo sapiens na Ziemi jak dotąd nie przyniosło niczego, z czego moglibyśmy być dumni. Podporządkowywaliśmy sobie otoczenie, zwiększaliśmy produkcję żywności, budowaliśmy miasta, ustanawialiśmy imperia, tworzyliśmy dalekosiężne sieci handlu. Czy zmniejszyliśmy jednak skalę cierpienia na świecie? Ogromne przybory mocy sprawczej rodzaju ludzkiego niekoniecznie poprawiały byt jego poszczególnych przedstawicieli i przeważnie przynosiły innym zwierzętom ogrom cierpień. Na przestrzeni ostatnich kilku dekad osiągnęliśmy w końcu realny postęp pod względem warunków bytowych człowieka, ograniczając głód, choroby i wojny. Niemniej jednak położenie innych zwierząt pogarsza, pogarsza się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, a poprawa losu ludzkości jest zbyt świeża i krucha, by można było mieć co do niej jakąś pewność. Co więcej, pomimo niezwykłych zdolności, jakimi rozporządza człowiek, wciąż nie wiemy, jakie są nasze cele i wydajemy się nie mniej sfrustrowani jak wcześniej. Przesiedliśmy się z dłubanek na żaglowce, z żaglowców na parostatki, z parostatków na promy kosmiczne, lecz nikt nie wie, dokąd zmierzamy.
Dysponujemy niespotykaną dotąd potęgą, ale nie mamy pojęcia, co z nią zrobić. Co gorsza, wydaje się, że ludzie są bardziej nieodpowiedzialni niż kiedykolwiek wcześniej. Własnym przemysłem wybiwszy się na bogów, kierujemy się wyłącznie swoją wolą. W rezultacie siejemy spustoszenie pośród naszych zwierzęcych kuzynów i w otaczającym nas ekosystemie, poszukując jedynie własnej wygody i przyjemności, lecz nigdy nie znajdując satysfakcji. Czy jest coś bardziej niebezpiecznego niż niezadowoleni i nieodpowiedzialni bogowie, którzy nie wiedzą, czego chcą? No taka jest puenta tej książki, taki jest, taka wysnuta puenta oczywiście autora. Zadaję na koniec pytanie, no i właśnie sami możemy sobie na nie odpowiedzieć. Czy my, jako nieodpowiedzialni bogowie, z małej litery oczywiście, nie wiemy, czego chcemy? Czy każdy jest w stanie, zadając to pytanie, od razu udzielić odpowiedzi? Myślę, że nie. Może w indywidualnym aspekcie jesteśmy mniej więcej zdolni odpowiedzieć na to pytanie, ale jako ludzkość w całości, czy wiemy, do czego zmierzamy, czego chcemy? No kochani, z tą myślą, z tym pytaniem Was zostawiam na ten tydzień. Polecam Wam bardzo serdecznie Yuvala Noaha Harariego Sapiens od zwierząt do bogów. Naprawdę świetna, świetna pozycja. Ja jeszcze raz z tej strony chciałem podziękować ten, komu dziękuję, wiem, wie za tę pozycję książkową, która do mnie trafiła jakiś czas temu. Ona czekała na swoją kolej długo, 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 gdyż wiadomo, w kąciku dobrej książki książek jest od groma. No i żeby o każdej opowiedzieć, no mamy tyle tygodni w miesiącu, a miesięcy w roku, że nie sposób o wszystkich opowiedzieć. A kiedy już opowiem o jakiejś, zachęcę do przeczytania, to na pewno jest to książka, którą warto polecić. A dzięki temu wiecie mniej więcej, mniej więcej, nawet więcej niż mniej, co ja czytam na co dzień, co sprawia mi frajdę, poza tym, że czytam wszystko, ale większą część polecam Wam tutaj w kąciku dobrej książki. Oczywiście tu z tej okazji myślę, można powiedzieć, bo mamy już końcówkę października, a zatem można powiedzieć, że jak będą święta, będzie okres świąteczny, to zrobimy tak, że rozdamy jakieś prezenty. Będzie kilka książek i zastanawiam się, czy w tym roku nie zrobić tak, że będzie pięć książek i to będą te same książki dla pięciu osób. Może to będzie książka, która bardzo mi się podobała w tym roku. Zobaczymy. Zobaczymy, czym Was obdzielę. Będą niespodzianki, ale to na koniec roku. Myślę, że gdzieś w okolicach grudnia, wtedy, kiedy daje się prezenty. Ale przed świętami chyba. Tak to zrobię. Albo po świętach i teraz znowu nie wiadomo. Kochani, a tymczasem Sapiens od zwierząt do bogów, Yuval Noah Harari. I wy dzielcie się również ze mną swoimi lekturami, swoimi przygodami książkowymi, bo ja chętnie też zaglądam do tego, co wy czyty-, czytacie.
I czasami wybieram takie pozycje książkowe, o których do mnie, o których napisaliście do mnie. A tymczasem, kochani, dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w przyszłą sobotę, a tam już prawdopodobnie pojawi się powieść, yy, dobra powieść. Jestem już w połowie, więc dobra, zaczyna się dziać. I nawet jest mój ulubiony bohater, ulubiony, ale to zły, zły, zły bohater, zły charakter, okrutnie zły, ale ciekawa postać. Ale o tym za tydzień. Do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam Was. Cześć.